Robię tak, mój zwierzęcy przyjaciel. I tak. Um, jak nazywa się twój zwierzak? E, to jest Luna. I przejdźmy, jakie to zwierzę i jakiej jest rasy? To jest piesek i jest rasy maltańczyk. Dalej. Jak długo jest już z tobą? Lunia jest ze mną dopiero dwa miesiące. Także dosyć krótko. Um, jak dostałaś swoje zwierzę? Czekajcie chwilkę, może tylko zejdę. Już będę na to odpowiadać. Chodź. Muszę zdjąć pieska z łóżka. Jak dostałaś swoje zwierzę? Było powiedziane, że jak y, będę miała tam ileś lat, to wtedy dostanę pieska. To się spełniło. Dobra. Następne pytanie. Ile ma lat? Luna ma cztery miesiące, więc dosyć mało. Jest takim bobaskiem. Co jest dziwnego w charakterze two- twojego zwierzaka? Co jest dziwne, że jak się rozfika, to szczeka, miauczy, fika, skika i wszystko, co jest tylko możliwe. Skacze, czołga się <laughs> i różne inne. Dobra. Co twoje, co twoja relacja ze zwierzakiem znaczą? Po prostu Luna jest dla mnie jak taka mała, puchata siostrzyczka. Po prostu taki mały słodziaczek nasz. Ulubione chwile. Ulu- najmoj- najulubieńsze chwile jest, jak śpimy razem. Ona śpi na, u mnie na poduszce. Już chcę wyjść. Zaraz, kochanie, zaraz cię wypuszczę. Um, to wtedy, kiedy śpimy, bo ona śpi ko- koło mnie. I tak razem sobie leżymy i ona tak słodko wygląda, jak śpi. Kto najsłodciej wygląda, jak śpi? No to. Już chcę wyjść, ale tylko parę pytań jeszcze. E, jak nazywasz swojego zwierzaka? Ja mojego nazw- ja Lunę nazywam Lunisia, Luneczka, Lunisiu, albo Myszko, kochanie, czy po prostu łobuziaczku mały. Dobra, to na, to na tyle na razie z tagu i to jest właśnie bohater kanału. Cześć, pa! Luniś, pożegnaj się, pożegnaj się, pa!